Hej, dziś ogólnie będziemy odświeżać kolor włosów takimi oto farbami. O, teraz mam tu rękawiczki i jeszcze ta miseczka ze świnką Peppą, po prostu <laughs> śmieszne. Dobra, y, teraz nakładam do tej miski, <laughs> znaczy wlewam farbę. Dobra, wygląda to trochę jak taka kubka jednorożca. O, teraz kolejny kolor, z którym to będzie mieszane, ten jaśniejszy turkus z ciemniejszym odcieniem indigo ogólnie będzie mieszany. Dobra, takimi pędzlami będę to robić. Tak właściwie nakładać to na głowę i też mieszać. Tak wygląda pomieszane. Bardzo podobny odcień do mojej rękawiczki. No to teraz już nakładamy to na moją głowę. Dobra. Już pierwszy kawałek grzywki zrobiony. Grzywka i kawałek włosów już zrobiona, a teraz pierwsza połowa włosów. Dobra. Takie długaśne, no tak. A teraz drugą połowę robimy. Oczywiście od grzywki zaczynam, bo to po prostu, dobra, już zrobione. Nie wiem, ja tak mam, że muszę zaczynać zawsze od grzywki. Oczywiście mega się pobrudziłam, jak zwykle przy farbowaniu. Odczekujemy pół godziny. Dobra, tak wyglądają moje włosy po zmyciu. Teraz nakładamy takie oto serum na mokre włosy, żeby zabezpieczyć końcówki przy okazji. Dobra, już nałożyłam. Teraz suszę moje włosy z czesaniem. O, dobra. Czekam i czekam, a tak ogólnie wyglądają moje włosy już po pofarbowaniu i po wysuszeniu. Oto są efekty. To na dziś się z wami żegnam, to pa!